Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Tomasz a. Kempis O naśladowaniu Chrystusa. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział 8. O ofierze Chrystusa na krzyżu i ofiarowaniu siebie. Głos Umiłowanego. Tak jak ja, nago, rozłożywszy ramiona na krzyżu, ofiarowałem sam siebie za Twoje grzechy Bogu Ojcu do tego stopnia, że nic nie pozostało we mnie, czego nie oddałbym w ofierze przebłagalnej Bogu, tak i Ty powinieneś codziennie składać siebie dobrowolnie w ofierze czystej i świętej, we mszy, tak szczerze, jak tylko potrafisz, ze wszystkimi władzami duszy i ciała. Czegóż więcej mogę żądać od Ciebie, jak tylko byś usiłował oddać mi całego siebie? Jeśli dajesz mi coś innego niż siebie, cóż mi po tym? Nie chcę Twojego daru, chcę Ciebie samego. Tobie też nie wystarczyłoby, gdybyś miał wszystko na świecie prócz mnie. Tak i mnie nie mogłoby zadowolić nic z tego, co byś mi dał, jeśli pożałowałbyś mi siebie. Oddaj mi siebie, oddaj całego z miłości do Boga, a ofiara Twoja będzie przyjęta. Ja też ofiarowałem się Ojcu cały ze względu na Ciebie. Oddałem moje ciało i krew na pokarm, aby stać się w całości Twoim, abyś Ty moim na zawsze pozostał. Ale jeżeli będziesz się opierał na sobie samym, a nie zawierzysz się dobrowolnie mojej woli, niepełna to będzie ofiara, niezupełna więź między nami. Przeto, zanim podejmiesz jakąkolwiek sprawę, najpierw powinieneś się cały oddać w ręce Boga, jeżeli chcesz osiągnąć wolność i łaskę. Właśnie dlatego tak mało jest ludzi wolnych wewnętrznie i opromienionych łaską, że nie umieją wyrzec się w zupełności siebie.
Oto mój twardy warunek. Żaden z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co ma, nie może być moim uczniem. Jeśli więc pragniesz być moim uczniem, ofiaruj mi siebie bez reszty i wszystkie swoje uczucia. Rozdział 9. O tym, że siebie i wszystko swoje mamy ofiarować Bogu i modlić się za wszystkich. Głos ucznia. Panie, wszystko, co w niebie i co na ziemi, jest Twoje. Pragnę ofiarować Ci siebie w dobrowolnej ofierze i zostać Twoim na zawsze. Panie, w prostocie serca oddaję się dzisiaj Tobie w stałą niewolę i uległość na ofiarę ku Twojej wiecznej chwale. Przyjmij mnie razem ze świętą ofiarą Twojego najdroższego ciała, którą dzisiaj w niewidzialnej obecności i asyście aniołów składam na zbawienie moje i całego Twojego ludu. Panie, ofiaruję Ci na tym błagalnym ołtarzu wszystkie grzechy i przewinienia, jakich się dopuściłem wobec Ciebie i wobec Twoich świętych aniołów od dnia, kiedy mogłem zgrzeszyć po raz pierwszy, aż do tej chwili. Zapal je wszystkie razem i przepal ogniem Twojej miłości. Zmaż wszystkie plamy moich grzechów, oczyść moje sumienie z brudu i przywróć mi łaskę, którą przez grzech utraciłem. Przebacz mi wszystko, bez wyjątku, i przygarnij mnie do siebie litośnie z pocałunkiem pokoju. Cóż mam począć z moimi grzechami? Mogę tylko wyznać je z pokorą i żałować i błagać nieustannie o zmiłowanie. Proszę, wysłuchaj mnie miłośnie, kiedy tak staję przed Tobą, Boże. Brzydzę się moimi grzechami, nie chcę już brnąć w nie dalej, ale żałuję i będę żałował póki życia, gotów pokutować i wedle możności je naprawić. Odpuść mi, Boże, odpuść mi grzechy dla świętego Twojego imienia i ratuj moją duszę, którą odkupiłeś swoją drogocenną krwią.
Oto powierzam się Twojemu miłosierdziu, składam siebie w Twoje ręce. Postępuj ze mną tak, jak dyktuje Ci Twoja dobroć, a nie moja wina. Oddaję Ci także wszystko, co uczyniłem dobrego, chociaż tak mało tego i tak niedoskonałe. A Ty popraw to i uświęć. Przyjmij to moje małe dobro łaskawie. Uczyń je miłym sobie i podnoś zawsze ku lepszemu. Doprowadź mnie, człowieka leniwego i bezużytecznego, do błogosławionego i chwalebnego celu. Ofiaruję Ci także wszystkie pobożne pragnienia wiernych, trudy rodziców, przyjaciół, braci, sióstr, wszystkich moich bliskich i tych, którzy uczynili coś dobrego mnie lub innym dla Twojej miłości. I tych także, którzy oczekują moich modlitw i mszy za siebie i za swoich bliskich i proszą o nie. I ci, co żyją jeszcze, i ci, co już umarli, niech wszyscy zaznają pomocy łaski Twojej, daru pociechy, obrony w niebezpieczeństwie, uwolnienia od kary, a wyrwani z mocy zła, niech Ci dziękują radośnie. Ofiaruję Ci także prośby i ofiary błagalne poszczególnych, szczególnie za tych, którzy mnie obrazili, zasmucili lub niesłusznie osądzili, wyrządzili mi krzywdę lub przykrość, a także za tych wszystkich, których ja kiedykolwiek zasmuciłem, uraziłem, posądziłem i obrażałem w słowach i uczynkach, świadomie lub bezwiednie. Zgładź grzechy nas wszystkich razem i nasze wzajemne urazy. Usuń, Panie, z naszych serc podejrzliwość, nieżyczliwość, gniew i niezgodę i wszystko, co może być przeszkodą w miłości i umniejszeniem braterskiej przyjaźni. Zmiłuj się, zmiłuj, Panie, okaż miłosierdzie tym, którzy Cię proszą. Udziel łaski tym, którzy jej potrzebują. Uczyń nas takimi, abyśmy stali się godni korzystać z Twojej łaski i zdążać do życia wiecznego. Rozdział 10. O tym, że nie należy opuszczać Komunii Świętej z błahego powodu. Głos Umiłowanego.
Często wracaj do źródła łaski i Bożego miłosierdzia, do źródła dobroci i czystości, abyś mógł się uleczyć ze swoich wad i pożądań i stał się dzięki temu mocniejszy i czujniejszy w walce z pokusami i podstępami szatana. Nieprzyjaciel nasz wie dobrze, jaki owoc i lek cudowny ukryty jest w Komunii Świętej. Używa więc wszelkich sposobów i okazji, aby przeszkadzać i odciągać od niej wedle sił wiernych i pobożnych. Dlatego niektórych bardziej dręczą szatańskie podszepty i wyobrażenia właśnie wtedy, kiedy przygotowują się do komunii. Ten duch nieprawości, jak mówi Księga Hioba, schodzi pomiędzy synów Bożych, aby siać wśród nich zło i niepokój, czynić ich tchórzliwymi i ociężałymi, chcąc zmniejszyć ich zapał, a nawet wydrzeć im wiarę, bo a nuż przypadkiem wyrzekną się zupełnie Komunii Świętej, albo będą przyjmować ją obojętnie? Nie należy więc zważać na te chytrości i pokusy, jakkolwiek byłyby ohydne i straszne, ale wszystkie te ułudy wyobraźni obrócić przeciwko niemu. Nędznik to godny wzgardy i szyderstwa i nie należy opuszczać Komunii Świętej z powodu jego napaści i niepokoju, jaki w nas wzbudza. Często też przeszkadza nam nadmiar skrupułów, a także rodzaj lęku przed spowiedzią, którą trzeba uczynić. Postępuj według rad mądrych, odłóż lęk i skrupuły, bo one są tylko zawadą do łaski i zamącają pobożny stan ducha. Nie opuszczaj Komunii Świętej z powodu jakiejś drobnej rozterki czy trudności, ale idź tym bardziej wyspowiadać się i chętnie wybacz innym wszystkie urazy. Jeśli zaś ty sam kogo obraziłeś, proś z pokorą o przebaczenie, a wtedy i Bóg chętnie ci przebaczy. Na cóż zda się odkładać spowiedź na później i wyrzekać się Komunii Świętej? Oczyść się jak najprędzej, wypluj natychmiast truciznę, przyjmij prędko lekarstwo, a poczujesz się lepiej, niż gdybyś zwlekał jeszcze dłużej. Jeżeli dziś z błahego powodu opuszczasz komunię, jutro może się znaleźć powód ważniejszy i w ten sposób na długo pozbawisz się komunii i coraz trudniej będzie ci wrócić.
Jak najprędzej otrząśnij się z tej ociężałości i bierności, bo nic ci nie przyjdzie z tego, że będziesz dłużej wlec z sobą lęk i niepokój i z błahych powodów odcinać się od spraw Bożych. O tak, to bardzo niebezpieczne odkładać ciągle Komunię Świętą, bo zwykle pociąga to za sobą ciężkie zobojętnienie. Niestety są ludzie tak oziębli i lekkomyślni, że chętnie widzą odwlekanie się spowiedzi, a także ciągle pragną odkładać Komunię Świętą, aby nie być zmuszonym do większej czujności wobec siebie. Jakże mała jest miłość, jak słaba wiara tych, co tak łatwo odsuwają Komunię Świętą. A jak szczęśliwy i bliski Bogu, kto tak żyje i tak strzeże czystości sumienia, że codziennie gotów byłby do przyjęcia komunii, codziennie by jej pragnął, gdyby to było możliwe i gdyby to nie zwróciło na niego uwagi. Jeśli by ktoś wstrzymywał się od komunii przez pokorę albo z uzasadnionej przyczyny, byłoby to uszanowanie godne pochwały, ale jeśli tylko wkradnie się do serca zobojętnienie, trzeba siebie pobudzać i robić co można, a Pan spotęguje twoje pragnienie ze względu na dobrą wolę, bo na nią patrzy przede wszystkim. Gdy zaś zachodzi istotna przeszkoda, trzeba mieć dobrą wolę i gorącą tęsknotę do komunii, a wtedy nie będzie nam odmówiony owoc sakramentu. Każdy bowiem prawdziwie pobożny człowiek może codziennie i co godzina bez przeszkód przystępować do duchowej, uzdrawiającej komunii z Chrystusem. Natomiast w dni określone i w oznaczonym czasie powinien z głęboką czcią przyjmować w sakramencie ciało Zbawiciela, a więcej wówczas dbać o cześć i chwałę Bożą niż o swoje zadowolenie. Bo ilekroć człowiek jednoczy się mistycznie z Chrystusem i doznaje niewidzialnego pokrzepienia, tylekroć pobożnie rozważa tajemnicę wcielenia Chrystusa i Jego męki i rozpłomienia się miłością ku Niemu. Kto przygotowuje się tylko wtedy, gdy nadchodzi jakieś święto albo kiedy dyktuje zwyczaj, zawsze będzie niegotowy.
Błogosławiony, kto ofiaruje się Panu na ofiarę całopalną zawsze, ilekroć odprawia nabożeństwo lub przyjmuje komunię. W odprawianiu mszy świętej nie bądź zbyt powolny, ani też nie spiesz się zanadto, ale zachowaj miarę ogólnego zwyczaju otoczenia, w którym żyjesz. Nie powinieneś przysparzać ludziom znużenia i nudy, ale pilnować wspólnego sposobu ustanowionego przez starszych. I raczej staraj się służyć z pożytkiem drugim, niż ulegać własnej pobożności i swoim osobistym uczuciom. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.